Pokonać parę mil zamiast kilku metrów do sceny i zaraz cieszyć się aplauzem publiczności, to właśnie spotkało Kasię Stankiewicz podczas jej występu z zespołem Varius Manx na tegorocznym Top of the Top Sopot Festival. Jej występ był jednym z najjaśniejszych punktów programu, a publiczność wprost nie mogła się przyzwyczaić do piękna jej głosu. Kasiu, jesteś klasą samą w sobie. Rozniosłaś scenę. Chwalili ją internauci w komentarzach. Kasia Stankiewicz, znana z odmiennego brzmienia jako wokalistka Varius Manx, zdobyła popularność w latach 90. Swoją karierę rozpoczęła w telewizyjnym konkursie Szansa na sukces, gdzie zaśpiewała utwór grupy i od tamtej pory nieprzerwanie zyskiwała uznanie. Jej obecność w zespole przyszła po odejściu Anity Lipnickiej, a niedługo potem Varius Manx nagrał albumy Ego oraz End. W sobotnie popołudnie podczas festiwalu Kasia znów miała przyjemność wystąpić z zespołem, co wzbudziło ogromne zainteresowanie. Koncert, w którym Kasia jako wokalistka ponownie zajmowała centralne miejsce, stał się prawdziwym hitem pierwszego wieczoru festiwalu. Zespół zaprezentował swoje największe przeboje, a wokalistka pokazała, że wciąż posiada niesamowity talent, zgarniając brawa z entuzjazmem publiczności. Komentarze na temat jej występu w mediach społecznościowych są wręcz zarzucane pozytywnymi opiniami. Ludzie pisali o jej dziełach artystycznych z wielką pasją, podkreślając, jak bardzo świetnie odnalazła się na scenie. Kasia poruszała się na niej z gracją, nawiązując interakcję z publicznością, a jej styl i występ sprawiły, że wyglądała niczym milion dolarów. Festiwal Top of the Top Sopot w tym roku również spotkał się z rozczarowaniami ze strony części widzów, którzy wyrażali negatywne opinie na temat doboru artystów oraz ogólnego programu wydarzenia. Niektórzy komentatorzy narzekali na powracające motywy oraz przewidywalność wielu występów. Mimo to, jakość wykonania Kasi Stankiewicz oraz jej współpracy z Varius Manx zdecydowanie wyszła na prowadzenie wśród festiwalowych wydarzeń. Organizatorzy festiwalu na pewno będą mieli ciężki orzech do zgryzienia w kolejnych dniach jego trwania. Co przed nami? Czy kolejne wieczory dostarczą nam równie mocnych wrażeń jak te, które zafundowali nam Kasia Stankiewicz z Varius Manx? Już za kilka godzin przekonamy się, co zaserwują nam pozostali artyści. Nieprzypadkowo Kasia Stankiewicz znowu stała się tematem rozmów, to charakterystyczna artystka, która nie tylko rozpieszcza słuchaczy swoim głosem, ale również potrafi świetnie odnaleźć się na żywo w blasku reflektorów. Teraz fani czekają z niecierpliwością, kiedy będą mieli szansę zobaczyć ją ponownie w akcji.